Czasami Twoje cele są takie duże, że warto je podzielić na mniejsze. Na przykład celem moim i mojej żony jest zwiedzenie całego świata. I robimy właśnie to takimi mniejszymi częściami, małymi kroczkami. I przykładowo w zeszłym roku byliśmy na Krecie, czyli zwiedziliśmy już tą część świata. Tym razem jesteśmy w Afryce, w Tunezji. Czasami te kroki nie wyjdą dokładnie w tym kierunku, który sobie obraliśmy, bo planowaliśmy na przykład w tym roku akurat zwiedzić Egipt. To nam nie wyszło, ale za to zwiedzamy Tunezję. I tak jest dobrze, i tak jest fajnie, słońce świeci, pogoda trochę chłodniejsza, bo to już koniec września, ale dążymy do celu, jakim jest właśnie zwiedzanie świata. No i akurat w tym roku, w tym momencie zwiedzamy, realizujemy tą właśnie część zwiedzania, tą właśnie część planu zwiedzania świata. I Ty również właśnie możesz dzielić swój wielki cel na mniejsze części, które znacznie łatwiej jest zrealizować w prostszy sposób.